Z nadchodzących świąt Bożego Narodzenia.
Klasa pierwsza RE chciałaby złożyć Wam, nauczycielom
Udanej Wigilii w gronie rodzinnym.
Trafnych prezentów pod choinką.
Miłego odpoczynku od pracy.
Dla matematyków życzymy
tyle prezentów.
Dla naszych nauczycieli języków życzymy
Merry Christmas, Frohe Weihnachten.
WF-istom.
Życzymy udanych biegów po najświeższego karpia.
Kochanej Pani od chemii.
Brak C w prezentach, tylko same AU.
Pani od biologii, niech gwiazda betlejemska zaświeci pięknością.
A biednym kucharzom naszej szkoły, aby pierniczki i barszczyk smakowicie wyszły.
Polonistom, żeby się cieszyli z gwiazdki.
Jak Scrooge pod koniec książki.
Informatykom, by skopiowali i wkleili prezenty.
By zaoszczędzić pieniądze.
Pani od plastyki kolorowych bombek na choince.
Dla nauczycieli historii hitu.
Żeby ta gwiazdka była najlepszą w historii świata.
Katechetom udanego.
Przepełnionego miłością. Dnia Narodzin Jezusa.
Pana od geografii. Aby Mikołaj odwiedził panów z dalekiego bieguna północnego.
Прийміть від нас різдвяні вітання
i poważania.
Любові i radości.
Całej dyrekcji życzę
owocnych i przyjemnych świąt. Wszystkim pracownikom szkoły życzymy udanych świąt spędzonych z rodziną.
Zasłużonego odpoczynku.
Zdrowia.
Wszystkiego, co sobie zamarzycie i najważniejsze.
Wesołych świąt!